Z pewnością kojarzycie Stalkera, może co niektórzy w pamięci też mają taki tytuł jak The Long Drive, nie? No, trochę tracicie, no ale cóż, nic nie szkodzi. Wystarczy za to, że teraz wyobrazicie sobie właśnie klimat Stalkera i połączycie go sobie w głowie z symulatorem kuriera, kierowcy, czy po prostu z grą, w której główną rolę odgrywa samochód. Tak można w jakiś sposób opisać dopiero co wydaną perełkę na Steamie, mianowicie produkcję, w której twórcy postanowili nieco zabawić się definicją gry survivalowej. Mowa tutaj o Pacific Drive. Oprócz tego pogadamy sobie o nowo wszczętych pracach nad nowymi projektami od chociażby twórców God of War'a, czy także o podobnych działaniach autorów Hogwarts Legacy, praktycznie już potwierdzonych informacji o PlayStation pięć Pro, nowym Dying Light'cie czy problemie, z jakim spotkało się studio odpowiedzialne za The Until Dawn. Pacific Drive, które wydane zostało dwudziestego drugiego lutego, aktualnie znajduje się na liście bestsellerów Steama, a recenzje utrzymują się na poziomie bardzo pozytywnych, przy czym coraz więcej graczy skłania się ku przetestowaniu tego tytułu i doświadczeniu na własnej skórze przygód kierowcy niezbyt wyścigowego gruza, który znajduje się w epicentrum kataklizmów i dziwacznych zjawisk. Ten roguelike'owy survival jest zdecydowanie powiewem świeżości wśród powtarzających się pomysłów deweloperów na swoje gry, chociaż może on nie trafiać w każde gusta. Przede wszystkim można poczuć się tu trochę Mad Maxowo, bo rozgrywka skupia się wokół naszego pojazdu, ale nie brakuje też momentów, kiedy wysiadamy zza kółka, by nieco poszperać za potrzebnymi przedmiotami i żeby zaraz znowu podreperować i odstawić jak limuzynę naszego kochanego gruzika. Chociaż zdecydowanie inaczej niż w Mad Maxie, częściej będziemy kręcić kierownicą oraz walczyć w tym przypadku z anomaliami, które w pewnym momencie pojawiają się jak grzyby po deszczu, co może wiązać się z pewnym bólem dupy, bo nagle Pacific Drive staje się niezwykle wymagający. Gameplay to dosyć taka pętla. Wyjeżdżamy z naszego garażu, zbieramy itemki, przy okazji borykając się z chociażby piorunami niszczącymi nasze auto, czy flakiem w oponie, wracamy cudem do naszego bezpiecznego zakątka, ulepszamy, naprawiamy i przygotowujemy się do ponowienia tego cyklu. Chociaż wydaje się to być proste jak budowa cepa, to jednak za każdym razem dzieje się coś niespodziewanego, anomalie stają się coraz bardziej wymyślne i dziwaczne, a sama podróż samochodem staje się niesamowicie ciężka, kiedy przyjdzie nam tego wszystkiego unikać, czy z tym walczyć. W samym garażu nie będziemy też zbytnio się nudzić, gdyż rzeczy do ogarnięcia jest po prostu ogrom. Zwykłe zbieranie lootu i ulepszenia tutaj przybierają absolutnie inny wymiar. Jest tego naprawdę sporo i jest naprawdę dużo rzeczy, które właściwie powodują, że cała ta podróż samochodem i zbieranie itemów ma swój określony cel. Irytujący może czasami wydawać się poziom trudności i ilość problemów, jakim przyjdzie nam stawić czoła, co wiele osób odnotowuje w swoich recenzjach, ale co jak co, tak rozbudowanego systemu ulepszeń, klimatycznych lokacji i podróży naszym mobilkiem przy akompaniamencie cudownej ścieżki dźwiękowej czy nagłych skoków adrenaliny nie idzie tej produkcji po prostu odmówić. God of War Ragnarok powoli zbliża się do jubileuszu, jako że od debiutu tej gry niedługo minie już dwa lata. Fanom i nie tylko, niedawno przyszło się bawić w darmowym D L C-ku zaserwowanym nam przez Santa Monica Studios, a na właśnie ich działalność w zakresie tworzenia kolejnej dużej produkcji patrzy cała społeczność graczy.
Gdzieś w przestrzeni mediów społecznościowych jakiś czas temu pojawiła się informacja od jednego z leakerów, że kolejna gra nosząca chwalebny tytuł God of War'a ma być już rozwijana i ma być czymś w rodzaju half sequela. Do tego już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pojawiały się oferty pracy w tym studiu, oferujące pozycje w zespole pracującym nad nowym, nieogłoszonym jeszcze projektem. To jedynie podsyca apetyt tych, którzy z niecierpliwością oczekują na powrót Kratosa. Być może mogą oni spodziewać się nowego tytułu, ale niekoniecznie musi to być historia dotycząca nordyckiej opowieści z naszym greckim bogiem wojny. Według niedawno zamieszczonej oferty pracy przez Santa Monica Studios poszukują oni pracowników doświadczonych w tworzeniu interfejsów użytkownika dla silnika gry R P G. Wskazywałoby to na to, że rzeczywiście gdzieś jakieś tamte prace nad jakąś nową odsłoną trwają, co może przekładać się na oficjalną zapowiedź w niedługim czasie. Nie odchodząc daleko od spekulacji i poszukiwań pracowników przez duże studia deweloperskie, pojawiły się również oferty dla osób chcących zatrudnić się u twórców Hogwarts Legacy i wspomóc swoim doświadczeniem programistycznym zespół pracujący nad kolejnym tytułem triple A. W ogłoszeniu nie zawarto konkretnych informacji, o jaką grę się rozchodzi, chociaż oczywistym strzałem byłoby w tej sytuacji postawienie na drugą część adaptacji świata J K Rowling. Szczególnie patrząc na to, jaki sukces odniosła debiutancka odsłona. Powątpiewałbym w możliwość powstawania kompletnie nowego I P, jako że potencjał, przede wszystkim ten finansowy, wiążący się z Hogwarts Legacy, wciąż jest ogromny. Co więcej, sam C E O Warner Brothers, do firmy którego należy Avalanche Software, przyznał, że pokłada on wielkie nadzieje w rozwój franczyzy Harry'ego Pottera w nadchodzących latach w różnej postaci. Plotki, wycieki i inne insiderowe informacje dotyczące PlayStation pięć Pro przybierają w ostatnim czasie na sile i może nie jest to właściwie jakieś rzetelne źródło informacji, to jednak warto o tym powiedzieć. Niedawno informowałem o możliwej cenie takiej konsoli, a teraz rzekomo już nawet zewnętrzne studia otrzymały specyfikację, jaką będzie mogła pochwalić się wersja Pro. Oczywistością jest w takim razie, że studia należące bądź będące w bliskiej współpracy z Sony znają już te detale od dłuższego czasu. Według tych samych doniesień to urządzenie miałoby zapewniać sto dwadzieścia F P S w rozdzielczości cztery K, co przypuszczalnie byłoby możliwe dzięki technologii D L S S S wyposażonej w A I. Takie działania, czyli udostępnianie tej specyfikacji, ma na celu głównie przygotowanie deweloperów na gry, które od nich mogą ewentualnie pojawić się na tego przyszłego playaka. Dla przypomnienia, według plotek konsola składałaby się z ośmiordzeniowego procesora A M D Zen cztery z grafiką opartą na mikroarchitekturze R D N A trzy od również A M D. Co więcej, wersja Pro zapewniałaby dwa razy więcej mocy obliczeniowej od tej zwykłej wersji. Jednakże, jak już wspomniałem na początku, kiedy o plotkach mowa, powinniśmy odnosić się do nich z lekutką rezerwą. Kiedy słyszysz nowy Dying Light, to wydaje ci się, że o Jezu, kolejna gra, trójka, w końcu, coś niesamowitego. W końcu dwójka nie była jakoś niesamowicie lepsza od jedynki, ba, niektórzy nawet mówili, że była gorsza, ale jednak ten entuzjazm pasuje nieco ostudzić, gdyż o nowej grze oczywiście jest tutaj mowa, jednak to nie jest to, co byście się mogli spodziewać. Mianowicie nowo zapowiedziana gra ma być planszówką. Polacy wraz z Glass Cannon Unplugged, czyli autorami chociażby Apex Legends The Board Game, w końcu pokazali nam jakieś tam pierwsze zwiastuny i materiały z ujawnionego niedawno projektu. Dying Light The Board Game ma oficjalnie pojawić się prawdopodobnie już za niedługo, a dzisiaj, czyli dwudziestego siódmego lutego, ruszy kampania crowdfundingowa mająca na celu właśnie wspieranie tej gry oraz jej dalszy marketing. Ostatnio w branży gier komputerowych obserwujemy wzmożoną aktywność dotyczącą zwolnień wśród dużych deweloperów. To zjawisko wywołuje wiele dyskusji i obaw w społeczności graczy oraz w środowisku twórców gier. Firmy, które do niedawna cieszyły się uznaniem i stabilnością, w tym Ubisoft czy jakakolwiek inna, nazwijcie, to pewnie się na tej liście znajdzie, teraz ogłaszają znaczne cięcia kadrowe, co wzbudza niepokój wśród pracowników oraz fanów ich produkcji. Dla pracowników jest to na pewno czas pewnej niepewności i stresu z tym związanego. Jednakże z drugiej strony zmiany te mogą prowadzić do powstawania nowych, innowacyjnych studiów oraz do rozwoju mniejszych, bardziej efektywniejszych zespołów. Ostatnio w informacji zamieszczonej na swoim Twitterze do tego grona dołączyło studio Supermassive Games, które odpowiedzialne jest chociażby za bardzo popularny The Until Dawn albo równie ambitny, ale nieco mniej rozpoznawalny projekt The Quarry. Z dużym żalem usprawiedliwionym przez ich zmianami w branży gier i znaczącymi wyzwaniami, z zespołem musiało pożegnać się blisko dziewięćdziesięciu pracowników. Jak na to wszystko patrzeć, naprawdę ciężko stwierdzić, chociaż widać rzeczywiście, że w ostatnich latach ten problem zdaje się nasilać.